Siema, siema! Witam was, widzowie, w kolejnym odcinku Survival Extreme na moim kanale. W dzisiejszym odcinku mamy kilka planów do zrealizowania, ponieważ będziemy chcieli udać się w nieznaną mi do tej pory wyprawę w głąb Netheru na Survival Extreme. Za chwilkę, widzowie, wszystko wam wytłumaczę, ale najpierw standardowo, tak jak na początku każdego mojego odcinka, otwórzmy sobie kit gracz. Myślę, że to już się stało taką naszą tradycją, że na początku każdego odcinka łapiemy drop, więc co nam tym razem wleci? Średnio. Jeszcze możemy sobie otworzyć kit gracz, może tutaj znajdzie się coś ciekawszego. No 32 zł, myślę, że to nie jest idealny drop, no ale cóż, co zrobisz, jak nic nie zrobisz. Widzowie, więc tak jak już wam powiedziałem na początku tego odcinka, w dzisiejszym odcinku będziemy sobie iść do Netheru. W niezwykłą wyprawę. Jeśli nie wiecie, co mi chodzi, to w dzisiejszym odcinku będę próbował przebić się przez Nether. Jedyny problem, jaki, widzowie, dzisiaj dostrzegam, to fakt, że niestety, ale jestem na spawnie w środku dnia. Niestety jednak nagrywam ten odcinek w samym środku dnia, więc to jest wręcz pewne, że ktoś mnie za chwilkę dopadnie. Ale na całe szczęście idzie tylko Steve, chyba tylko. A, Boże, ja byłem pewien, że to by się tak stanie. Ale widzowie, na całe szczęście ja nic nigdy przy sobie nie mam, więc no, mogę sobie na luzie wlatywać. Oni nie lecą do mnie! Nie zauważyli mnie! Co jest? Dobra widzowie, nie zauważyli mnie, więc widzowie, już mnie na czacie znaleźli, dobra, uciekamy po prostu stąd, uciekamy z tego spawna. Widzowie, więc tak jak już dzisiaj powiedziałem, w dzisiejszym odcinku będziemy sobie budować bazę w Netherze. Znaczy zobaczymy, czy uda nam się tą bazę wybudować. Ponieważ plan jest naprawdę ambitny i chce się przebić nad Nether. Jeśli nie wiecie, można to zrobić bez creative'a i to na luziku, na single player zawsze praktycznie, co nie? Bo jeśli nie wiecie, nad Netherem jest coś takiego jak bedrock i przez tą warstwę bedrocka można się łatwo przebić pewnymi trikami. Zawsze mnie nurtowało to pytanie, czy da się też tak zrobić na Survival Extreme, więc stwierdziłem, że w dzisiejszym odcinku możemy sobie spokojnie wbić i spróbować. Ja oczywiście na czacie wszystkich pozdrawiam, i się mogę założyć, że któraś z tych 5 osób, która przed chwilą napisała mi hej, na pewno mnie zabiła i teraz chce się ze mną witać. To tak czat nie może być. Ale oczywiście pozdrawiam serdecznie. Więc widzowie, co ja mogę wam powiedzieć? Wy pamiętajcie na początku tego odcinka koniecznie, aby zasubskrybować ten kanał, bo bardzo mi zależy na subskrypcjach, więc subskrybuj ten kanał, byku, aby nie przegapić kolejnych odcinków i zostaw łapkę w górę pod tym filmem. Bo jeśli nie wiesz, to tym więcej łapek w górę jest, tym szybciej na kanał wlatuje kolejny odcinek Survival Extreme, więc no nie zawiedźcie mnie, nie zawiedźcie. Jeszcze na początku tego odcinka chciałbym wam przypomnieć, że w opisie znajdują się linki do Discorda, Twitcha, Instagrama. Bardzo serdecznie was zapraszam, wbijcie sobie na moje social media. I przypominam też, bo nie robiłem tego od jakiegoś pół roku, że na moim kanale jest opcja wspieranie. Możecie obok przycisku subskrybuj kliknąć wesprzyj i tam możecie wesprzeć, czyli tak zwane wysłać donata. Ja obecnie pozdrawiam wszystkie osoby, które kupiły u mnie wspierającego, ich niki macie obecnie na ekranie. Zachęcam bardzo serdecznie do kupowania wspierającego, linka macie w opisie. No i cóż, lecimy z odcinkiem. A tak naprawdę dzisiejszy odcinek będzie nagrywany głównie w Netherze, więc to tam się musimy przenieść, widzowie. Ja mam przy sobie już wszystkie itemki, a właściwie nic nie mam. <laughs> Ale spokojnie, wiem, gdzie jest Ender Chest, więc po prostu zabijam się do Netheru. Znajdujemy się już w Netherze. Jestem obecnie mniej więcej na koordynatach 1000 na 400 i to są koordynaty, przy których powinna się znajdować moja baza. Jeśli nie wiecie, o jaką bazę mi chodzi, to kilka odcinków temu budowałem sobie tutaj bazę i ta baza Póki co mi starcza, w sensie, nie wiem, korzystam z niej co jakiś czas po prostu, co nie? I na przykład teraz myślę, że możemy sobie tutaj wziąć jakiś podstawowy ekwipunek, aby móc dojść w ogóle do kratki konkretnej w Netherze. Ponieważ za chwilkę wam dokładnie zdradzę, w jaki sposób chciałbym spróbować przebić się przez ten bedrock. Mam na to plan i już za chwilkę wam go wyjaśnię, tylko najpierw zbiorę sobie troszkę netherraku, aby mieć się w ogóle czym podsadzać, co nie? Jeszcze tylko sobie tak myślę, że przydałby mi się może jakiś jeden zwykły kill-off, no właśnie, aby w razie czego, gdybym musiał coś rozkopać, mieć zawsze jakiś blok do rozkopania, co nie? Więc dobra, biorę ze sobą Ender Chesta, zwykły kill-off, trochę netherracka, jedzenie i wyruszam w drogę. A możecie się mnie zapytać, w jaką drogę? Otóż widzowie, zacznę może od początku. Jeśli ktoś nie wie, w Netherze nad nami jest bedrock. I na ten bedrock praktycznie od zawsze można się było przebić. Co prawda różnie się to zmieniało i na różnych wersjach były różne metody na przebijanie się przez ten bedrock. My właśnie niestety jesteśmy na wersji 1.14, na której ta metoda jest najtrudniejsza. No bo naprawdę tu jest ciężka. No bo w Minecraft 1.13 Mojang wyeliminował błąd, dzięki któremu dotychczas się przebijało przez netherrack, więc no właśnie, trzeba uważać. Szukałem sporo czasu na Google ogółem poradników, jak się przedostać przez bedrock w Minecraft 1.14. Niestety tych metod nie ma zbyt dużo i wszystkie tak naprawdę wymagają jakiejś integracji i bez game moda jest naprawdę ciężko. Jednakże znalazłem jeden sposób, który jest wiarygodny. Raz już z niego korzystałem i przyznam, że rzeczywiście mi pomógł, więc mam nadzieję, że i tutaj na tym serwerze to tak zadziała. No bo na single player mi to normalnie działało, ale wiadomo, single to single, a to jest Minecraft. A to są serwery, więc na serwerach to może tak nie działać. I teraz uwaga, sposób ten polega na tym, że najpierw trzeba się dostać na koordynaty. Gdzieś on je tutaj podawał dokładnie i w ogóle skorzystam z OMG Crafta, bo jego sposoby są zazwyczaj najbardziej wiarygodne, co nie? Więc myślę, że i tym razem można mu zaufać. I tak, tak jak widać na obrazku, trzeba się najpierw dostać na koordynaty mniej więcej w okolicach zera to są koordynaty, to już nie ma znaczenia zresztą. I tam widzowie bedrock się specjalnie generuje w taki sposób, że jakby to wam wytłumaczyć, że struktura bloku pozwala się przebić nad górną powierzchnię. Chciałbym ten sposób wykorzystać i zobaczyć, czy generalnie tak to i zadziała na craftedzie. I tak jak widzimy, autor specjalnie drabinką pozwala się tam wydostać. My mamy drabinkę, a przynajmniej będziemy mogli chyba skombinować. I szczerze, to są naprawdę ciekawe, czy to nam zadziała, wiecie? Więc no cóż, myślę, że warto byłoby się najpierw dostać na te koordynaty i zobaczyć, czy w ogóle tutaj coś takiego będzie się dało zrobić. A niestety obawiam się, że może być z tym mały problem? Zobaczymy, zobaczymy. Ogólnie zanim ktoś zarzuci, że jest to wykorzystywanie błędów, to widzowie, Mojang wielokrotnie mogło to usunąć i raczej wysłało tipa w kierunku graczy, że jest to legalne, więc jeśli Mojang nie ma do tego problemu i generalnie traktuje to jako normalną funkcję gry, to wydaje mi się, że również serwery nie powinny mieć do tego problemu, co nie? Zresztą tak szczerze, z każdą chwilą coraz mniej wątpię, że to wyjdzie, więc no, zobaczymy. Więc ja lecę na te koordynaty i widzimy się za momencik. Ty, nawet jakiś ender chest tu jest. O ile zakład, że to jest mój. Dobra widzowie, powiem wam tak, przeleciałem sobie trochę tych kratek i jesteśmy obecnie pod samym spawnem.
Gdzie zauważam pewien problem, ale mam nadzieję, że będzie się dało go jakoś obejść. Najpierw w ogóle postarajmy się tam dotrzeć jakoś, mniej więcej w okolice tych koordynatów, mniej więcej. Bo widzowie, szczerze to jedną rzecz popsułem, bo nie przemyślałem granicy spawna i szczerze nie wiem, czy będzie się dało ją jakoś obejść. Jestem obecnie już praktycznie na tych koordynatach. Wziąłem elytrę, więc w razie czego będziemy, widzowie, mogli skorzystać z elytry. Mamy też perły, więc też nie będzie problemu. Jednakże nie wiem szczerze, czy to nam wystarczy, aby dostać się pod sam bedrock, wiecie? Bo mimo wszystko, no jakby na to nie patrzeć, może być ciężko. W razie czego w Enderchestie mam też potkę na oddychanie pod wodą, więc myślę, że dałoby się coś takiego zrobić, zobaczymy. No i tu, widzowie, pojawia się pewien problem, ponieważ nie wiem, czy w ogóle uda nam się tam dostać. Szczerze to nie wiem, wątpię. Ale dobra, cofnę się obecnie do spawna i spróbuję wziąć elytrę. Wziąć elytrę i tutaj przylecieć. Cofam się obecnie do tego Enderchesta, bo tam mam potkę, więc znajdę sobie ją i spróbuję się tam dostać. Spróbujemy, widzowie, podejmiemy próbę. Mimo że proponowaliście mi ten pomysł takiej bazy i mimo że raczej to nie wydaje mi się możliwe, to spróbuję, wiecie? Spróbujemy. Tylko właśnie, gdzie tu jest ten Ender Chest? Ty, ale to jest w ogóle fascynujące i jednocześnie zastanawiające, co nie? Że ludzie potrafią nawet popsuć spawn w Netherze. Serio. Wiecie co, zastanawiam się tak, co by było, gdyby odnowić część Netheru. Gdyby nagrać taki odcinek, gdzie odnawiam Nether jakby, co nie? Kiedyś coś takiego, widzowie, już nagrywałem na Survival Extreme i pamiętam, że ten pomysł bardzo wam się spodobał. Zrobiliście tam chyba 3000 wyświetleń i chyba 300 łapek w górę nawet. Widzowie, myślę, że możemy zrobić drugą część, którą nazwiemy Netherakowe rewolucje. Co wy na to? Widzowie, napiszcie mi w komentarzu, czy chcielibyście takie netherakowe rewolucje. Tak generalnie to ja czytam komentarze, więc warto je pisać, co nie? Ja sobie obecnie wypiłem potkę na oddychanie pod lawą, więc zobaczymy, czy nam się uda tam w ogóle dostać w okolice tych koordynatów. Więc dobra, widzowie, wskakujemy do lawy i płyniemy. W ogóle jak to śmiesznie wygląda. Jezus mode. Więc dobra, jesteśmy mniej więcej w koordynatach, na których powinna się już znajdować ta oto dziurka. Skoczymy sobie do lawy i spróbujemy się dostać pod sam sufit, ale coraz bardziej wątpię, żeby nam się to miało udać. Coraz bardziej. Ale spróbuję się dostać chociaż pod te koordynaty. Może być to ciężkie, jednakże plusem jest to, że mam tą potkę na oddychanie pod lawą, więc na luzie możemy się dostać, a przynajmniej spróbować się dostać pod te koordynaty, co nie? Ej, widzowie, nadarzył się jakiś cud normalnie, bo zobaczcie, tutaj można budować. Tylko czekajcie, gdzie są dokładnie, gdzie byśmy się musieli wkopać? Serio, akurat tak mało kratek brakuje. Serio, widzowie, brakuje nam jakichś 20 kratek do tego, bo tu by się trzeba wbudować, co nie? A tutaj jest granica budowania, więc no. Dobra, niestety, ale wasz plan muszę odrzucić, bo w tym miejscu powinniśmy się wkopać. To jest miejsce, gdzie dokładnie na tych koordynatach powinna się znajdować, widzowie, bo jeśli nie wiecie, ta góra w Netherze zawsze generuje się tak samo, czyli że zawsze w tym samym miejscu będzie ten sam bedrock, co nie? Góra się zawsze generuje tak samo w Netherze i dokładnie w tym miejscu musielibyśmy się wkopać do samej góry, aby móc postawić drabinkę i przedostać się nad bedrock. Niestety, ale z tego co widzę, jest to niestety niemożliwe.
Niestety widzowie, ale wasz pomysł muszę odrzucić. Fajny byłby pomysł z tą bazą nad Netherem, ale niestety <laughs> nie da się, przykro mi. Ale przynajmniej potwierdziliśmy sobie to w odcinku i jednoznacznie stwierdziliśmy i jednocześnie zatwierdziliśmy coś, co nurtowało mnie od dawien, dawien dawna. Czyli czy da się przedostać nad bedrock w Netherze na Survival Extreme? Odpowiedź jest, że nie. Ale uwaga, bo jest jedno ale. Ale tylko na wersji 1.14. Bo szczerze to nie wiem, jak to będzie wyglądało na innych wersjach i przyznam szczerze, że poszukam w internecie innych sposobów. Jeśli coś znajdę, to już niedługo na kanale pojawi się kolejny odcinek, gdzie będę próbował się przebić na innych wersjach. Dzisiaj wieczorem poszukam sobie jakiegoś sposobu, czy się da w ogóle przedostać na bedrock na wersjach innych, na przykład 1.15 bądź 1.16, no 1.16. Jeśli się uda i znajdę coś ciekawego, to od razu dam wam znać i nagram o tym odcinek. Ale spokojnie, odczekam sobie trochę z publikacją tego odcinka, aby mieć czas, żeby znaleźć ewentualne triki na przedostanie się nad bedrock na 1.15 i 1.16. Bo domyślam się, że po tym odcinku wiele osób może próbować mi niecnie zepsuć te plany i możliwości przedostania się na Nether. O ile w ogóle takie są jeszcze, co nie? Bo z tego co pamiętam, na innych wersjach są zupełnie inne luki i tam nad Nether można się wydostać w zupełnie inny sposób, w zupełnie inny niż pokazałem tutaj. Bo na każdej wersji tak jakby jest zupełnie inny patent na wydostawanie się nad Nether. No niestety na wersji 1.14 nie udało nam się tego zrobić, chociaż będę szukał jeszcze innych sposobów, więc zobaczymy, czy uda nam się coś ciekawego znaleźć. No i cóż widzowie, niestety, ale to chyba będzie na tyle w tym odcinku. Przyznam wam tak szczerze, że fajny byłby pomysł zbudowania bazy nad Netherem i że w ogóle byłby to bardzo fajny pomysł, co nie? No niestety nie wyszło. No ale tak jak widzowie wiecie, na moich odcinkach wiele rzeczy się zdarza i nie wszystkie udaje się zawsze zrealizować. Bo zazwyczaj podejmujemy się naprawdę ekstremalnych rzeczy, które po prostu ciężko jest zrealizować. Ale mam nadzieję, że tym odcinkiem rozwiałem wasze wątpliwości, jeśli ktoś takowe miał, tak jak ja, czy da się przedostać nad Nether. Ja wam serdecznie chciałem podziękować za oglądanie tego odcinka. Kto oglądał do samego końca, koniecznie napiszcie komentarz. Czekajcie, bo ostatnio dałem wam ukryte komentarze, co nie? I tutaj macie na ekranie teraz wszystkie komentarze, które znalazłem ze słowem tajemniczym, ze słowem klucz, które wam wtedy podyktowałem, żebyście napisali w komentarzu. Kto został do samego końca, koniecznie zejdźcie obecnie do sekcji komentarzy i napiszcie komentarz ze słowem, właściwie to ze sformułowaniem ukryty Nether. Myślę, że to jest spoko opcja. Widzowie, <laughs> co ja mogę wam powiedzieć? Jeszcze raz chciałem wam bardzo serdecznie podziękować za oglądanie tego odcinka do samego końca. Przypominam, żeby subskrybować kanał i zostawiać łapki w górę pod tym odcinkiem, jeśli chcecie, żebym sprawdzał dla was więcej szalonych pomysłów. W opisie znajdują się linki do Discorda, Twitcha i Instagrama, serdecznie was tam zapraszam. Zafollowujcie. No a tymczasem mam nadzieję, że zobaczymy się w następnym odcinku na tym kanale. Do zobaczenia. Jeszcze raz dzięki za oglądanie. Pa pa i cześć!